O, Tutti Frutti.
To jest audycja Tutti Frutti, a w naszym studiu gość Magdalena Magrzyk. Witam pięknie.
Witam cię, Jarku, witam wszystkich słuchaczy.
Artystka malarka.
No zgadza się. <laughs>
Zgadza się. Ale wolisz artystka malarka, czy wolisz artysta malarz?
No zdecydowanie artystka malarka.
No tu akurat możemy użyć takiego określenia, aczkolwiek język polski jest tak skonstruowany, że nie zawsze to daje pozytywny efekt. No bo na przykład żeńska forma zawodu tokarz,
No tak, tokarka. <laughs>
betoniarz.
Zgadza się.
No więc nie zawsze to...
Podstępny jest język polski.
<laughs> Troszkę tak. Czyli artystka malarka. A wolisz Magdalena, czy wolisz Magda?
<laughs> Jarku, ja wolę zdecydowanie Magdalena.
Ale zdecydowanie w takich rozmowach, nazwijmy to oficjalnych, czy w rozmowach no, takich jak my sobie nieraz tam gaworzymy.
Wiesz co, bardzo lubię w oficjalnych rozmowach Magdalena i każdą odmianę Magdalena może być Madzia, może być Madziulka. Bardzo lubię w rozmowach nieoficjalnych, natomiast nie lubię formy sformułowania Magda, ponieważ to jest, z tego co wiem, to jest to inne imię, a ja mam na imię Magdalena. <laughs>
Magdalena. Czyli Magdziu można do ciebie.
Można mówić Magdziu, bardzo mi się to podoba.
Mhm. Skąd to malarstwo się u ciebie wzięło?
Wiesz co, to było tak ze mną, że ono dość późno do mnie przyszło tak naprawdę. Ja już...
A to mnie, przepraszam za dygresję, trochę zaskoczyłaś, bo zwykle jak rozmawiam z przedstawicielami przeróżnych sztuk, to mówią, o ja to już od dzieciństwa, ja to już w przedszkolu, a ja to zacząłem śpiewać z dezodorantem w dłoni, który naśladował mikrofon i tak dalej.
Mhm.
I to są najczęstsze odpowiedzi, a ty mówisz, że to późno przyszło.
To znaczy, wiesz co, no moim zdaniem dość późno, dlatego że ja byłam po pierwszych studiach z zarządzania zasobami ludzkimi.
Łomatko.
Tak jest, zrobiłam właśnie tę specjalizację i potem przyszło do mnie dzieciątko moje, czyli zaszłam w ciążę i wtedy przyszło do mnie takie marzenie. Madziu, jak ja bym chciała malować, po prostu, wiesz, to jakaś taka siła niesamowita. No i pamiętam, że od czegoś trzeba było zacząć. Zapisałam się na kurs rysunku do atelier Teresy Starzec na Foksal i tam uczyłam się rysować.
A w szkole, jak jeszcze byłaś małą dziewczynką, to na lekcjach rysunku, plastyki, czy jak to tam się nazywało, dobrze ci szło?
Na plastyce. Bardzo dobrze.
Tylko później jakoś tak, wiesz co, ja nie wiem, jakoś tak to nie przywiązywałam do tego wagi właśnie.
Mhm. Nie przywiązywałaś do tego wagi? Czyli zaczęło się generalnie od rysunku.
Od rysunku dokładnie. Zaczęło się od rysunku, bo tak jak profesorowie, którzy mnie uczyli później już w wyższej szkole, na Akademii Sztuki, powiadali, że żeby przejść do malarstwa, należy nauczyć się dobrze rysować.
A no proszę, i to jest jeden z elementów <clears throat> potwierdzających, że takie rozmowy jak ta w audycji Tutti Frutti poszerzają nam wiedzę. W życiu bym nie pomyślał i sądzę, że ci, którzy nas słuchają czy oglądają nawet w wersji wideo, nie pomyśleliby, że najpierw powinien zaistnieć rysunek, jeżeli marzymy o malowaniu.
Tak. Musi zaistnieć rysunek, tak zawsze nam powtarzał świętej pamięci mój profesor, który wykładał w Europejskiej Akademii Sztuk, tam gdzie ja się uczyłam, że musimy nauczyć się rysować, żeby przejść do malarstwa. Nawet jeżeli to malarstwo byłoby później abstrakcyjne, to i tak trzeba nauczyć się rysować.
A ty lubisz abstrakcyjne malarstwo?
Nie, Jarku, ja nie lubię abstrakcyjnego malarstwa, ja lubię malarstwo.
Czyli Picasso do ciebie nie przemawia?
To znaczy, powiem ci, wiesz, miałam...
Salvador Dali i tak dalej.
Bardzo, bardzo przemawiają do mnie ci artyści.
Aha.
Ja pamiętam, swego czasu byłam w Paryżu w takim maleńkim muzeum Pabla Picassa. I otóż Pablo Picasso dopiero potem przeszedł na ten prąd kubizmu. Natomiast te pierwsze jego prace to były okres różowy, niebieski i to były przepiękne prace namalowane z wielką taką pieczołowitością i one były przedstawiające absolutnie.
A impresjonizm?
Nie, impresjonizm do mnie nie przemawia.
Mhm.
Także Van Gogh nie, Manet nie. <laughs> Jakoś nie jest mi to bliskie po prostu.
Mhm.
O, może tak powiem.
No cóż, de gustibus non disputandum est, no więc <laughs> otóż właśnie, skoro mówimy o tych różnych odmianach sztuki rysowniczej, czy też malarskiej ogólnie, ich jest no, co najmniej kilka, jak nie kilkanaście, jak rozumiem, to jednak pędzel do ciebie przemawia najbardziej.
Tak jest, tak jest. <laughs> Tak, pędzel do mnie przemawia najbardziej, zdecydowanie. Później jak już się nauczyliśmy rysować na naszej akademii, na Europejskiej Akademii, wśród takich sław jak Franciszek Starowiejski, jak Wiktor Zin, bo przecież jeszcze z nim miałam zajęcia.
Profesor Wiktor Zin, piórkiem i węglem.
Tak jest, piórkiem i węglem. Tak, tak.
Ojejku, ale sentyment we mnie wzbudziłaś.
Miałam to szczęście. Tak, tak. Ja miałam to szczęście pracować jeszcze z tymi wspaniałymi profesorami starej daty, dżentelmenami. No, super ludzie. No więc, a później, bo w ogóle to zaczęłam od specjalizacji grafika tradycyjna. Najbardziej było mi bliskie, linoryty było mi najbliższe. Popełniłam ich kilka w życiu.
Się można pokaleczyć.
No, trzeba być ostrożnym. <laughs> Natomiast później pomyślałam sobie, Boże, tak ten kolor, kolor, bo ja w ogóle bardzo kocham kolor.
I odkryłam w sobie takie dziwne zjawisko, wiesz? Bliżej niezidentyfikowany kolor na przykład, no nie jest to oczywisty, na przykład nie niebieski, nie czerwony, tylko jest jakiś taki przełamany, powiedzmy. Biorę paletę, wyciskam farby i ja wiem to, ile ja mam, której farby dodać, aby uzyskać ten właśnie kolor.
Ale wiesz, bo masz doświadczenie, czy wiesz, bo czujesz intuicyjnie?
Ja to czuję intuicyjnie po prostu i zawsze wyjdzie mi ten kolor, taki przełamany zupełnie kolor i uważam to, że to jest taki jakiś cud gdzieś tam we mnie, że to jest takie fajne, że to jest po prostu.
To, że uwielbiasz operować kolorami, to potwierdzam w każdym calu, bo ja akurat widziałem Magdy wiele obrazów i rzeczywiście tam masz kipi kolorystyką.
Tak, tak.
Faktycznie tych kolorów tam jest cała, cała masa. Nawet na jednym obrazie potrafi być cała gama, po prostu aż oko się cieszy.
Tak. Tak.
Powiedz mi, czy twoim zdaniem malarz, artysta, czy malarka, artystka powinien mieć szeroką wyobraźnię?
Tak, tak. No zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak. To pomaga właśnie przy tworzeniu dzieła, bo to dzieło powstaje. Najpierw artysta chodzi i myśli, co by chciał zrobić, tak?
A, czyli od chodzenia się zaczyna ten proces twórczy.
Czyli to, tak, można chodzić, można leżeć, można, tak. A niektórym się wydaje wtedy, że o, popatrz, kurczę, on nic nie robi. Nieprawda. On dużo robi, bo on myśli nad koncepcją tego właśnie obrazu. Jest, powiedzmy, potem jest ta koncepcja, prawda, ustalamy tę kolorystykę. Natomiast w trakcie procesu twórczego to potrafi się bardzo zmienić. W trakcie.
Czyli jak już malujesz.
Jak już, tak, już jestem w trakcie malowania, to potrafi się zmienić. Mogę dodać jakieś elementy, coś mi znowu do głowy przyjdzie, właśnie moja wyobraźnia. I efekt końcowy może odbiegać od tego, co był na dzień dobry tak naprawdę.
No to jak chyba w każdym procesie twórczym, tak mi się wydaje.
<laughs>
Myślę, że pisarz, a propos wyobraźni, pisarz też musi mieć wyobraźnię, tak, olbrzymią, ale na pewno w trakcie pisania też przychodzą mu do głowy nowe wątki, nowe pomysły.
Tak. Olbrzymią.
A to nie, to zmienię ten rozdział, troszeczkę zmienię, to miało się wydarzyć tutaj, ale bardziej mi chyba pasuje do koncepcji, że się wydarzy tutaj i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. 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 Tak.
Więc ta wyobraźnia rzeczywiście u artystów musi istnieć, bo bez niej no to wychodzą obrazy abstrakcyjne.
Tak, bardzo.
<laughs>
No nie chciałabym tutaj jakby o abstrakcji rozmawiać, ponieważ ona po prostu nie jest mi bliska, tak?
Tak.
Lubię obrazy przedstawiające, nad którymi właśnie można się zastanowić. Właśnie kiedyś moja świętej pamięci pani profesor Izabela Galicka powiedziała, oglądając moje prace, powiedziała, że ona w tym widzi taki realizm magiczny, taki, w ogóle dużo używam symbolizmu, jeśli chodzi o moje prace, i to mnie cieszy. Natomiast jestem przeciwnikiem tłumaczenia, co autor miał na myśli, ponieważ najwspanialsze jest to, jak przyjdzie odbiorca i on sobie sam o tym pomyśli, ale on sobie sam to poczuje. Czy on czuje się dobrze przy tym obrazie, czy on czuje trwogę, czy jakąś radość. To mi sprawia radość.
Indywidualna interpretacja dzieła.
Absolutnie.
To przypomniałaś mi tym stwierdzeniem, tą wypowiedzią, taki filmik widziałem, jak to hydraulik w Muzeum Sztuki Nowoczesnej naprawiał kaloryfer i zostawił na podłodze klucz, którym tam coś przykręcał i ludzie stawali, dyskutowali, tak, na czym ta symbolika ma polegać i tak dalej.
Dyskutowali, zastanawiali się.
A on po prostu zapomniał zabrać klucza francuskiego. Także
No tak, bywają takie sytuacje.
bywa i tak. No, tym bardziej, że było to Muzeum Sztuki Nowoczesnej, więc wszystko
<laughs> Jasne. Więc się wszystko broni.
się może zdarzyć. Nawet ubrania wiszące na wieszaku w szatni <laughs> mogą być potraktowane jako dzieło sztuki.
Dzieło. Tak jest.
Tak jest. A skoro już o tych dziełach mówimy, to ja chciałbym cię zapytać o twoje ulubione dzieło malarskie.
Jedno?
No,
No dobra, to jeżeli jedno, takie the best of the best, to ja bym powiedziała z całą szczerością mego serca, że jest to obraz Nocne Marki Edwarda Hoppera.
takie best of the best.
W ogóle malarstwo Hoppera uwielbiam, amerykański artysta. Uwielbiam, no po pierwsze dlatego, że jest to taki właśnie realizm magiczny. Jest bardzo symboliczne to jego malarstwo. A odnosząc się konkretnie do obrazu Nocne Marki, mogłabym, wiesz, Jarku, na niego patrzeć godzinami, na ten obraz. Bo on ma przepiękną kolorystykę. Jest, ale daje tak do myślenia, wiesz. Ja się zastanawiam, co myślą ci ludzie w nocy, którzy siedzą w tym barze. Oni są oddaleni od siebie, tak jakby trochę nieobecni, samotni, a może zagadali do siebie, nie wiem. To jest fascynujące.
No i można dopisywać wokół tego całą historię, stworzyć pewien scenariusz wydarzeń, bo to potraktować jako kadr, A wokół tego jednego kadru stworzyć historię i każdy ma do tego prawo i każdy pewnie na swój sposób inaczej ten, nazwijmy to, film by przedstawił.
Tak, tak, tak. Tak. Tak.
A jeśli chodzi o pozamalarskie dziedziny sztuki, to co cię fascynuje? Już nie będę pytał o jakieś ulubione dzieło w tym przypadku, ale
Co mnie interesuje? Słuchaj, interesuje mnie bardzo teatr.
no właśnie.
To mam od dziecka rzeczywiście. Nawet jak byłam małą dziewczynką, mama zapisała mnie na zajęcia teatralne w miejscowości, w której mieszkałam. I do dziś pamiętam jakieś tam krótkie zdanko, które wtedy mówiłam, a byłam w przedstawieniu wróbelkiem. <laughs> No i później troszkę tak ten teatr, zawsze lubiłam chodzić do teatru, to mnie zawsze fascynowało, właśnie magia tego teatru, tak właśnie jak i radia, to jest magia, niesamowite, kocham radio. No w każdym, tak, bardzo się cieszę.
Ja też. <laughs>
I słuchaj, w pewnym momencie swojego życia postanowiłam po prostu dołączyć do teatru i spełnić swoje marzenie, bo uważam, że trzeba spełniać swoje marzenia, te nawet maleńkie, takie najmniejsze, może komuś by się wydawało, aczkolwiek dla danej osoby może być ono, nie wiem, ogromne, tak? Przystąpiłam do teatru, już grałam w kilku sztukach, gram w Teatrze Falenica. Zapraszam do oglądania nas.
No oczywiście, jak najbardziej polecamy. Malarstwo to, jakby to powiedzieć, trochę brudny zawód.
Tak, zdecydowanie, Jarku, ja się zawsze śmieję, że malarz ma zawsze brudne ręce. <laughs> I to jest stuprocentowa prawda. Ponieważ no, warsztat malarski, no żeby się tak rozłożyć, prawda, no to też wszystkie farby, palety, rozcieńczalniki, terpentyna, olej lniany, no pod warunkiem, że malujemy olejami, tak jak ja. I oczywiście jak na przykład coś się nie udaje, podchodzimy do obrazu, coś się nie udaje, no to ja na przykład z całym impetem biorę ściereczkę i trę do upartego, bo musi wyjść tak, jak ja chcę, tak? Tak jak ja mam gdzieś tam to w sobie i to czuję. Także no, zdecydowanie można powiedzieć, że malarze i malarki mają brudne ręce. <laughs>
Ale za to czyste serca i umysły też.
Tak. Tak, tak.
Tak, i tą sentencją skończymy pierwszą część naszej rozmowy. Gościem audycji Tutti Frutti jest Magdalena Magrzyk, artystka, malarka.
O, tutti frutti.
Powracamy do rozmowy z gościem audycji Tutti Frutti, którym jest Magdalena Magrzyk, artystka, malarka. Sporo już dowiedzieliśmy się o tych kulisach malarstwa. Były też elementy, którymi nas tutaj zaskoczyłaś. A powiedz mi, wedle twojego postrzegania świata? Czy malarz ma obsesyjne spojrzenie na świat? Czy wszystko, co zobaczy, to chciałby uwieczniać? Tak jak na przykład, nie wiem, pasjonaci fotografii. O, to jest piękne, muszę to cyknąć.
Wiesz co, w moim przekonaniu, to znaczy ja zawsze wypowiadam się za siebie w swoim imieniu. Ja nie mam czegoś takiego. <laughs> Oczywiście ja uwielbiam obserwować ludzi i wszystko, przyrodę, wszystko, co się naokoło mnie dzieje. I jak stwierdzę, że coś mnie zafascynowało, oczywiście foteczka jest na przykład latem, potem mam taką odskocznię zimą, coś miłego, prawda? I można zawsze się później posiłkować, jeśli chodzi o obraz. Natomiast u mnie nie jest to obsesyjne.
A powiedz mi, co cię fascynuje poza malarstwem? Do czego zmierzam? Otóż do tego, że nie samym chlebem człowiek żyje i nie samym malarstwem żyje malarz, tylko potrzebuje też jakiegoś oddechu. Co ciebie interesuje? Nie wiem, zbierasz może znaczki pocztowe albo etykiety zapałczane, albo nie wiem, lubisz tak sobie, nie myśląc o niczym, pójść po prostu plażą w nieznanym kierunku. Jak to u ciebie wygląda? Bo każdy człowiek ma jakieś pasje, które niekoniecznie są związane z tym, co się na co dzień wykonuje, robi, czyni.
Jarku, ja mam bardzo dużo pasji, wiesz, bo oprócz malarstwa na przykład lubię wszelkie robótki takie ręczno-manualne. Jestem w stanie się tego...
Czyli dziergasz na drutach?
Dziergam na drutach, robię nie, na drutach, tak.
Szydełkiem? To rękawiczki na zimę sama sobie.
Mogę sobie zrobić sama, oczywiście. Nawet pamiętam, kiedyś zrobiłam sobie sweterek z kapturem i zrobiłam piękny, długi szal w prezencie, który był z takim domkiem, w którym świeciły, no powiedzmy, w tych kolorach tak dobrałam, że świeciły się w okienkach światła. Wszystko, co jest związane z manualnym, że tak powiem, rozwojem mnie interesuje. Nauczyłam się pleść makramy na podstawie jakiegoś webinaru z internetu. Sama oczywiście. Także to wszystko sprawia mi ogromną radość i taki daje spokój mojemu sercu. Tak naprawdę też jakby wycisza mnie i to jest wspaniałe, bo można wtedy też poszukać wielu ciekawych, nie wiem, myśli w sobie, tak się zastanowić nad życiem, wejść w jakąś tam refleksję. To jest bardzo fajne. I teraz właśnie ostatnio, nie wiem, czy to się zrobiło mi z wiekiem, chyba tak, bardzo polubiłam kwiaty i polubiłam je sadzić na balkonie oraz zioła. I no, w związku z tym założyłam sobie małą hodowlę balkonową, z czego jestem naprawdę dumna.
No to gratuluję, <laughs> bo to fascynujące.
Dziękuję.
No ja akurat mam ogródek przy domu, gdzie mam dużo miejsca na to, żeby tam sadzić roślinki.
Tak.
Co prawda bardziej moja żona się z roślinkami zajmuje. Ja raczej tylko Koszę trawnik, <laughs> tudzież podlewam.
No tak, ale zawsze coś. <laughs>
Tak, ale jest w roślinach coś fascynującego. Ja to zawsze podziwiam świat roślin, ale zwierząt też oczywiście, bo one są takie prawdziwe.
Tak. Mhm.
Bo wśród ludzi niestety mnóstwo jest hipokrytów.
Tak, to prawda.
Nie generalizuję oczywiście, że jest cała armia ludzi otwartych, z dobrym sercem, ale też takich hipokrytów, ludzi fałszywych też nie brakuje. A w świecie przyrody się tego nie spotyka.
Nie spotyka. I spotyka się piękne kwiaty, piękne zioła, na dodatek smaczne. <laughs>
No więc właśnie, to pożyteczne z pięknym można połączyć.
Tak jest. Mhm.
Magdeczko, tak?
No, bardzo ładnie, bardzo mi się podoba, Jareczku. <laughs>
<laughs> Pięknie. W historii sztuk wszelakich niemało było artystów, którzy pracowali komercyjnie.
Mhm.
Daleko nie szukając, Michał Anioł.
Oczywiście. Mhm.
Przecież, co ty sądzisz o takim komercjalizmie? Bo my tu rozmawiamy o sztuce, o tych wartościach takich dodanych, no ale po prostu za kasę niektórzy sprzedają swoje talenta.
Mhm. <clears throat> Tak. Mhm. Mhm. Jarku, więc ja uważam, to znaczy ja nikogo nigdy w życiu nie oceniam. Uważam, że jeżeli artysta chce sprzedawać komercyjnie swoje prace lub malować na zamówienie, ma do tego jak najbardziej prawo.
No w końcu to jest jego zawód.
Oczywiście, że to jest jego zawód.
No, wykonując zawód, bierze się za to pieniądze.
Absolutnie nie potępiam tego. Sama oczywiście, że tak. Mamy prawo do tego, żeby zarabiać jako artyści i absolutnie tego nie potępiam. Także sama malowałam wiele razy na zamówienie. Miałam nawet kiedyś taki złoty strzał, że namalowałam dla kancelarii, zamówiono u mnie 6 obrazów. <laughs> Także to było takie bardzo Nie, nie.
Kancelarii premiera? Innej kancelarii.
<laughs> Innej kancelarii, tak.
Aha.
<laughs> Także to było, taka byłam wtedy, pamiętam, szczęśliwa i zadowolona i zarobiłam pieniążki właśnie na moim talencie. Także broń Boże, nikogo nie potępiam. Uważam, że mając talent od Boga, który artyści dostali, mogą się nim w różny sposób dzielić tak naprawdę i absolutnie nie potępiam tego typu działalności.
A czy wśród twoich obrazów jest taki, którego byś nie zbyła nawet za milion monet, bo jest ci tak bliski?
Mhm. Mhm. Tak. Zdecydowanie tak. Jest to obraz bodajże, który namalowałam pod okiem profesora Antoniego Fałata, który był moim rektorem zresztą i u niego robiłam dyplom właśnie z malarstwa, który uwieńczyłam magistrem sztuki. Bodajże malowałam ten obraz, to była nasza modelka, która siedziała w pracowni, malowałam jej portret.
I tego obrazu nie sprzedałabym za nic na świecie. Wisi on u mnie w salonie i cieszy moje oko.
No i nie chciałaś też pozbyć się obrazu przedstawiającego DJ-a na plaży. <laughs> Chciałem go kupić od ciebie, ale zrobiłaś mi tylko reprint.
<laughs> Tak.
Czyli to też jeden z takich obrazów, których ciężko by było ci się pozbyć.
Wiesz co, no to jest tak, że malarz z każdym swoim dziełem tak naprawdę jest związany. Bo wiesz, to są osoby, które malują bardzo szybko, tak? A ja do takich osób absolutnie nie należę. To jest po prostu kawał mnie, to jestem cała ja właściwie włożona w ten obraz, tak? Czasami obrazy powstają moje obrazy w ciągu 3 miesięcy. Czasami wręcz się na przykład obrażę na obraz, bo też potrafię to zrobić i mi nie idzie i mówię, musisz być odwrócony tyłem do mnie i poczekać, a ja wezmę się za następny i potem do niego wracam i kończę.
No.
Także proces twórczy w moim przypadku jest to proces długotrwały. Długotrwały po prostu.
Mhm. Ale za to bardzo kolorowy.
Bardzo kolorowy, tak, to prawda. Ciągle szukam tego światłocienia, tego, o czym nam opowiadali profesorowie. To jest tak fascynujące. Oczywiście oprócz ludzi, kocham malować martwe natury. Robię takie cykle martwych natur, myśląca martwa, takie nazywam. I one są właśnie przepełnione symboliką. Także można tam znaleźć no naprawdę bardzo dużo różnych symboli. <laughs>
Magdziu, <laughs> bardzo serdecznie ci dziękuję za tę niezwykle kolorową, niezwykle barwną, tak jak twoje obrazy, rozmowę.
Bardzo mi miło. <laughs>
Magdalena Magrzyk, artystka, malarka, była moim i waszym gościem w audycji Tutti Frutti. Piękne dzięki.
Jareczku, bardzo dziękuję za zaproszenie mnie do programu. Było bardzo miło. Dziękuję serdecznie.
Polski.FM Chicago.